Nie. Nasz występ dedykujemy pani Jadzi z najlepszymi życzeniami szybkiego powrotu do zdrowia.
Pani Jadzia jest kochana, pani wszystko wie. Kiedy do mnie się uśmiecha, tak zaśpiewam jej. La la la, tam tam tam, najfajniejszą panią mam. La la la, tam tam tam, zaraz mi pani da. Sali zabaw na spacerze, z panią nigdy nie jest źle. Gdy prowadzi mnie za rękę, tak zaśpiewam jej. La la la, tam tam tam, najfajniejszą panią mam. La la la, tam tam tam, zaraz mi pani da.
Dla babci czacze tańczymy na lodzie, dla babci tańczyć możemy i co dzień. Dla babci czacze na sofla gra wiatr, a my życzymy i śpiewamy tak. Kochana babciu, żyj 100 lat. Ciesz się wnukami i kochaj świat. Kochana babciu, żyj 100 lat. Śpiewaj z nami głośno cza, cza, cza. Dla dziadka czacze tańczymy na lodzie, dla dziadka tańczyć możemy i co dzień. Dla dziadka czacze Na soflach gra wiatr, a my życzymy i śpiewamy tak. Kochany dziadku, żyj 100 lat. Ciesz się wnukami i kochaj świat. Kochany dziadku, żyj 100 lat. Śpiewaj z nami głośno cza, cza, cza. Bo babcia z dziadkiem to nasze są skarby, malują uśmiech bez pędzla i farby. Dla nich czacze na soflach gra wiatr, a my życzymy i śpiewamy tak. Kochana babciu, żyj 100 lat. Ciesz się wnukami i kochaj świat. Kochany dziadku, żyj 100 lat. Śpiewaj z nami głośno cza, cza, cza.
Jest o kobiecie, jedynej takiej w calutkim świecie. Raczej wiecie, o kim mowa, bo jest bardzo wyjątkowa.
No a za co ją kochamy? Wszystko tu poniżej mamy. Ale chwila, co tak pachnie? Pani Jadzia piecze właśnie.
Będzie pysznie, proszę państwa, bo kucharka to najlepsza. Magdę Gessler dać na zmywak, pani Jadzia tu wygrywa.
Świat przemierza z uśmiechem, co odbija się z echem. Przecież wszyscy o tym wiedzą i się razem z panią cieszą.
Brawo dla dziewczyn. One dzisiaj, szanowni państwo, dzisiaj do południa napisały ten wierszyk dla pani Jadzi.
Na pożegnanie wszyscy razem. Hip, hip, hurra, hip, hip, hurra, hip, hip, hurra. Z całego serca pełnym głosem. Żegnamy was, żegnamy was, żegnamy was. Na pożegnanie wszyscy razem. Hip, hip, hurra, hip, hip, hurra, hip, hip, hurra. Z całego serca pełnym głosem. Żegnamy was, żegnamy was, żegnamy was.
Dzień dobry Państwu. Tak, to ja, Kosmala. 30 czerwca skosiło mnie. Leżałam jak betka, ani ręką, ani nogą nie ruszałam. Dzisiaj jestem z Państwem i ruszam i ręką, i nogą. Wiecie Państwo, nie zostałam sama w mojej chorobie.
Serdecznie dziękuję mojej rodzinie, moim współpracownikom, Marcie, Agnieszce, Natalii, no i dzieciaczkom, ich rodzicom. Spotkałam przyjaciół albo poznałam, kto to przyjaciel. Właśnie w chorobie mam przyjaciół zarówno wśród współpracowników w placówce wsparcia dziennego, jak i w Urzędzie Miasta i Gminy. Panie burmistrzu, dziękuję. Panie burmistrz, pani skarbnik i wszystkim tym, którzy kiedykolwiek prosili, żeby mnie pozdrowić, życzenia składali, pytali się o moje zdrowie. Bardzo dziękuję. Nie chcę przedłużać, mówcą nigdy nie byłam, nie jestem i nie chcę być. Dzieciaczki, jesteście wspaniałe. Wspaniałe jesteście, dzieciaczki. Dziękuję wam serdecznie. I tym znowu naszym małym. Może jeszcze słowo o pracownikach oddziału rehabilitacji na siódemce. Wiecie Państwo, to oni naprawdę potrafią robić cuda. Pani Kasia mi kiedyś mówiła, że tylko cuda nie dadzą rady zrobić, a wszystko inne to trzeba. I trzeba im oddać, że rzeczywiście pracowali nade mną tak, że rzeczywiście prawie chodzę. Myślę, że do wiosny nauczę się normalnie chodzić i wtedy was odwiedzę. Tak? Mogę do was przyjechać? Krzysiu, mogę przyjechać do was? Cieszę się. Dziękuję ślicznie.
Dziękujemy bardzo za słowa wdzięczności. Drodzy Państwo, jeszcze raz podziękujmy tym szkrabom małym za piękny